Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Coolphone w swoim bolidzie biało-czerwonym, patriotycznym, a razem ze mną oczywiście jeździ Bloczu. Także dzień dobry. A psik, chory Bloczu właśnie.
A psik.
<laughs> I tematem dzisiejszego odcinka jest... Właśnie, co będę dzisiaj na temat, na temat odcinka? No wiadomo, że w Trackmania to się jeździ po to, żeby um, pogadać o czymś, nie? <laughs>
<laughs> Czy, czy, czyżbyś przejechał przez zakręt?
I tak, troszeczkę. No żeż ty w mordę Jerzyka, no. <clears throat>
I szósty.
Mhm, mhm. Spokojnie, tak przed razu na pierwszym, nie? Jezu! O, dobra, nie wypadłem. Teraz gdzie? Boże, co za... Posrana mapa!
No, powiem ci, że nie jest taka zła.
<clears throat> Jak to nie? Żaden.
Który jesteś? A.
Bo jeszcze nie dojechałem.
Czyli stwierdzasz, że jedziesz, dopóki nie dojedziesz jako pierwszy?
Tak, tak, tak. Jak będę widział, że przed samą metą mam drugi czas, to będę restartował.
To powodzenia.
<laughs> Ten drugi zakręt jest porypany.
E, nie jest spoko, nie jest taki zły.
Nie! Dobra.
A później jest takie przejście, w którym z, wjeżdżasz z jednego zakrętu w drugi praktycznie identyczny, tylko że w drugą stronę. No tam jest ciulowo.
Gdzie? Z jednego zakrętu w drugi.
Gdzieś tam jakoś później chyba.
Znaczy się, bo to... No to ten drugi jest taki porypany. Ten pierwszy jest ok, ale właśnie potem drugi jest taki <clears throat> ciasny. Potem to już jest pikuś, nie? Piąty. O, już szósty. Dlaczego przyjechałem jako piąty, a już jestem szósty? To, to jest nie fair.
To dlaczego ja jakieś chyba cztery czy pięć odcinków temu e, poprawiłem z miejsca dwudziestego piątego na dwudzieste piąte?
<laughs> Nie wiem. Aj. Gdzie tu mają? Jaki, jaki kód tu jest? Co, co, co? Za co wy gadacie? Ty, chociaż czekaj, czekaj, coś tu może być. Bo powiem tak, no całkiem nieźle przejechałem, a zrobiłem yy, dziewiętnaście sekund czas, a tutaj są po piętnaście.
Shortcut?
Tu nie ma checkpointów. Czekaj, czekaj, czekaj.
Gdzieś shortcut.
Musi być shortcut.
A jest, chyba. Zaraz się dowiemy.
Tylko pytanie gdzie?
Eee, jak się dowiem, to ci powiem. Ale chyba go widziałem.
Mhm. A do tyłu coś jest?
Ale nie jestem pewien.
Do tyłu? Suń się do tyłu. LOLs? Um, powiedzmy tak, mam, siód-, mam siódmy czas, więc się mogę trochę pobawić.
Jest coś, ale...
A jak to z tej strony wygląda?
Tutaj tak tego nie zrobię.
Um, bo ja ci powiem tak. Myślę, że jest to i do ogarnięcia, yy, jadąc do tyłu. Może się mylę, yy, ale może niekoniecznie. A nie przebije się przypadkiem przez rampę? Aż kurde, już nie zdążę. <laughs> O, ale ładny czas tak zrobiłem. Dziewiąty czas.
Ale nie byłby w stanie się przebić. trzydziesty drugi byłem.
To, co się stało?
A, przedłużyli czas na tej mapie.
LOL?
Był, było ten, głosowanie.
Aha. Extend. Aha. Aha. Aha! To nic, ja będę próbował tego, tego shorta zrobić. Nie wiem, czy to się uda, ale... Bo to jest takie dziwne coś. Nie wiem, czy tak się to uda, sztuka. Bo innej opcji shorta nie widzę. Chyba, żeby to zrobić jeszcze z tej strony może. Tutaj. Aj, ja nie trafiłem. <clears throat> Po prostu cofisz się do tyłu, wiesz? I, i, i lądujesz praktycznie pod metą, niedaleko mety. I tam jest taka dziwna rampa, nie? <clears throat>
Mhm.
I być może by się ją udało jakoś sprytnie wykorzystać. Tylko by trzeba jakiś większy rozpęd wziąć. Dobra, walić to poprawię tak jeszcze, bo jestem dziesiąty już, to już jest bida. A tu się przypadkiem nie da wyskoczyć, nie da się. Na te zielone żelki.
Widziałem, jak, jak uderzasz w to.
<laughs> Myślałem, że trochę bardziej wybija.
No, też liczyłem na to. Hej, ale to się tak nie godzi trzydziesty ósmy.
Co? To jaki ty masz czas? Że aż trzydziesty ósmy jesteś.
Wciul, wciul mały.
Hmm. Hmm, hmm. No.
No nie, poprawiłem czas tak pięknie i się popsułem.
O masz. To dlaczego? To głupie to jest.
Wiem, że to jest głupie. Ale tak niekiedy czas ludzie robią, że robią rzeczy głupie.
Mhm. Czy tak to działa? No, wiesz co, no nie pomyślałbym. Czy tak kombinuję, bo to jeszcze można by było sprytnie zshortcutować. Gdzie tu jeszcze można by było coś ugryźć trochę, bo opcji jest, no biorąc pod uwagę, że, to, że tu nie ma checkpointów. Szajse. <clears throat> To, to, to na pewno opcji shortcutowania jest sporo. Mówię, że, że po tym ekstencie jeszcze ani razu nie przyjechałem. Dupa. Żeż. Na tym drugim zakręcie się wypierniczam, nie? <clears throat>
A to ja też często.
Masakra.
Ej, mi się musi udać chociaż raz jeszcze to przejechać.
No też bym był zadowolony, by mi się udało.
Kurde, nie da mi się.
Może jestem siedemnasty. Mhm.
Jestem trzydziesty ósmy dalej. Więc najprawdopodobniej jestem ostatni.
Dobra, już się mi to nie uda. A to zrój jeszcze jeden extend, nie? <laughs> Mm.
Nie, chyba można tylko jeden.
No nic, siedemnasty. Boże, ten, ten awatar z dwunastego miejsca jest normalnie przerażający. <clears throat> Ale to chyba nikt nie ogarnął shortcuta.
Dobrze, i jaki ja miałem czas? Nie, jednak ktoś był za mną.
<laughs> Czekaj, dziewiętnaście pięćset dwadzieścia siedem miałem, ty ile miałeś? Ach.
Nie wiem, nie zdążyłem sprawdzić.
<clears throat>
O co to?
Mm, checkpoint, checkpoint, meta tam.
Wait, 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 wait.
Um, Okej.
I że niby, że to jak to?
Okay.
O, finlandzkie autko są bardzo fajne.
Jeszcze dalej nie ustawili sobie skina? Mhm.
Nie, bo nie wiem jakiego.
Trzeba z jakiegoś golfa ustawić, albo minecarta, albo cośkolwiek innego.
Ale ja bym chciał coś swojego takiego.
A, a to co, malujesz fabrykę?
Nie, po prostu nie mam się kiedy za to zabrać. Zapomniałem, że tu jest rurka.
<laughs> Ja sam w tej chwili wspomniałem, nie? Łupa Gangnam Style.
No blisko.
Yep.
Drugi, pięknie.
No nie! Ciulową wyskoczył. Kto drugi? Że ja? Czemu to powiedziałeś, że jestem...
No, jest czwarty.
Czemu to powiedziałeś, że jestem drugi w momencie, jak jeszcze nie dojechałem? Czekaj, co?
A, bo u góry się pokazuje ten czas, jaki kto ma. Myślę, że to jest czas zakończenia.
Aha. <clears throat> No byłem.
Ale tak czy siak przez chwilę byłeś drugi.
Ale już nie jestem. Teraz nie mogę trafić na tą, na tą yy, rurę.
Spoko, ja nawet nie dojechałem, nie mogę trafić na tą rurę, więc...
Mhm. Pierwszym razem mi się jakoś tak sprytnie udało. No i co jest? Jak ja wtedy wjechałem na tą rurę? Tak mi się, że to takie easy jest, nie?
No tak by się człowiekowi wydawało, nie? Takie a, easy peasy, wjechaniem na rurę.
To jechałem teraz na lewo i trochę mnie to martwi.
O, udało mi się.
A, już gorzej. O!
Aha, czyli to nie tak na pewno.
W sensie, że jak nie tak?
A, bo wjechałem już sobie na trampy, wiesz?
Hmm, na które rampy?
No, te rampy, co są tam za checkpoint.
No bo tam trzeba. Wjeżdżasz na jedną rampę, przejeżdżasz na drugą rampę i oba checkpointy zaliczasz.
No właśnie, ale ja tak za szybko sobie tam wjechałem, wiesz?
Aha, no tak, to wybija trochę, wybija.
Dobra, dwudziesty piąty, nie jest źle.
Ej, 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 bo ty mnie doganiasz. dwudziesty trzeci, czwarty już.
Który ty jesteś? No to ja już jestem dwudziesty ósmy.
Mhm. Co za ruła? Czemu ta ruła jest taka ruła? Czemu ta rura jest okrągła? God damn it. No właśnie, dlaczego?
Prostokątnych w fabryce zabrakło.
To głupie to jest.
Ale już jak to, mo to mogli przepołowić na pół, nie?
No. Dobra, przerurowałem jej rurę.
A nie, wrzucili cylinder i...
A, bo nic nie widzę! Jest pięknie. Piętnasty. <laughs> Finish him. <laughs> Wiesz, jak ta rura w ogóle dziwnie podbija, w ogóle ta rura dziwnie strasznie.
Okej, skoro mówisz.
<clears throat>
Nie, dobra, nie, nie, nie wygram z tobą.
No jeszcze słuchaj, masz minutę czasu.
Żuczkując wbiłem się trzydziesty pierwszy.
Aha. <laughs>
Typowo, nie wiem jak to się stało, ale mnie obróciło tam na, na końcu, jak już wszedłem na tą metę.
Mhm.
<laughs> I się dożuczkowałem do, do, do końca.
I...
Jeez, nagrywanie będąc chorym jest strasznie głupie, bo człowiek nie wie co mówi, zaczyna się mu plątać język.
E, tak.
I później powstaje coś w stylu się, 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 się.
<laughs> Ale dobrze, jak powstaje takie się, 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 to, to wiesz, zawsze to coś jest na tytuł odcinka czy coś, nie? Sie, się, się, się.
Się, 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 tak, już wiem co będzie, już wiem co będzie we wtorek, tak?
<laughs> W środę.
We wtorek? Nie, w środę.
Sie, się, się, się. Nie, to jest...
To się, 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 się cieszę.
To, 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 to super, że się, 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 się cieszysz. <clears throat>
Jezus, i, e, bardzo piękne było zbliżenie na wygrywającego.
Tak?
Nie wiem, czy zauważyłeś, ale on był wywrócony do góry nogami gdzieś kompletnie w jakiejś dziwnej części mapy, nie?
Nie. <laughs> Aha! No, to jakichś dwóch Kacprów się na czacie ten pyta jeden drugiego, czy zna Huntera, drugi mówi, że i Purposza i Verteza zna. Same Kacpry, no? A ty też ich znasz? Ty Kacper jesteś, to powinieneś znać. <clears throat> No, ktoś zauważył, że nawet Coolphone jedzie. <laughs> Dobrze, że ja czatu nie mam. <laughs> Znaczy się, że mam niepokazany czat, nie?
No.
Drin, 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 drin. Wiedziałem, że to idzie i wywali. Wiedziałem, że tutaj będzie coś podejrzanego.
Oj, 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 oj. A tak pięknie mi szło.
Gdzie tam się w ogóle skacze? W którym, w którym kierunku tam się trzeba skoczyć? Aha, po prostu jest zakręt.
Tam jest zakręt w lewo zaraz za tą górką.
Mm. Czyli trzeba przyhamulcować. Chociaż jakby <clears throat> dobrze wykręcił na lewo, to może by coś z tego wyszło.
Ale tam masz zaraz checkpoint.
No ale może by tego checkpointa właśnie doleciał. Muszę to obczaić.
W sensie nie wiem, czy byś go nie przeleciał.
Mhm.
Prawda, on jest dosyć daleko, ale patrząc po tym jak... Nie, nie jesteś w stanie.
No ale lekkiego airbrake'a robisz i... I masz gorszy czas. <laughs> Co?
Właśnie.
Jakim? Ej, mi się wydawało, że lepiej to przeleciałem. Czyli tam trzeba po prostu wyhamować przed tą górką, bo...
Bo ogólnie leciałeś lepiej, tylko że na tym airbreakowaniu straciłeś tyle czasu.
<clears throat> Chyba żeby tak, ale w sumie dalej wylądowałem, dużo dalej. I zdawało mi się, że, że jednak to będzie lepiej, a to jednak nie będzie lepiej.
Airbrake plus później masz problemy z startem, bo auto ci podskakuje, więc tracisz dużo prędkości.
Coś w tym jest.
Możesz ogólny przejazd mieć zarąbisty, ale w końcowym rozrachunku wychodzi ci gorzej.
Coś w tym jest.
Ja wiem, że to Trackmania, ale mimo wszystko tutaj jest jednak fizyka.
Tak? No nie powiedziałbym, no nie powiedziałbym.
No.
No popatrz, zaskoczyłeś mnie w tym momencie.
Pogibana, ale jest.
Jak to wyhamulcować tam tak sprytnie?
Nie wiem, wiem, że jest to dwudziesty ósmy.
Mhm. No ja nie. trzydziesty pierwszy.
Który jesteś? Jest. Czyżby to był ten dzień, w którym znowu wygrasz z Coolphonem?
Nie. Nie.
Mówisz, że nie dasz mi tego zaszczytu.
Nie. Gdzieś w ogóle jakimś skokiem leci jakiś albo cheat, albo... Albo takie malagi. Go, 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 go. Go, go, Power Rangers.
Power Rangers.
No i no, ja nie mogę teraz tego lepiej przejechać. Co jest?
Gładkie mózgi myślą podobnie.
No.
Usłyszałeś, co ja powiedziałem, nie?
Jakieś płatki mózgu. Nie?
Nie.
A, gładkie.
Gładkie mózgi myślą podobnie.
Zrozumiałem, że płatki mózgu. A, no to... To okej. Który jesteś?
trzydziesty ósmy.
Uff, trzydziesty drugi. Kurde, ale jak to?
Ja nie wiem, jak wziąć ten zakręt.
Boże.
W sensie, nie zakręt, tylko tą górkę.
Ja mam jeszcze inny pomysł na to. <laughs> Mam mega inny pomysł na to. Tylko nie wiem, jak to z tego dokonać teraz.
Który jesteś?
Yy, trzydziesty czwarty.
Aha, tak. Gdyby nie to, że popsułem, to by był trzydziesty drugi.
Mhm.
A na samym końcu popsułem i się wbiłem w banderę tą zaraz za ten. I teraz już tego nie poprawię.
To czaisz, jaka tu jeszcze jest opcja, nie?
E, przez banderę się przebić.
Ta. No ale niestety mi to nie wyszło. No niestety wam dziękuję serdecznie za obejrzenie, tobie dziękuję za chorą rozgrywkę i do zobaczenia, pa pa.
Bamba.